Dzień dobry, witam serdecznie dwunastego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Kochani, przed nami wakacje. Dzieci już się szykują, rodzice zapewne także, ale my oczywiście wakacji nie mamy, bo frankowicze także nie mają wakacji. My, to znaczy Kamil Chwiedosik.
Oraz Zbigniew Urbański, przy czym ja byłem na urlopie, ale jak zwykle pracującym.
Frankowicze zyskują jeszcze więcej po stwierdzeniu nieważności umowy dzięki odsetkom ustawowym. Kamil, to oznacza, że te podwyżki stóp procentowych wcale nie są takie złe, dobrze rozumiem?
No, dla frankowiczów na pewno nie są złe. Przede wszystkim tutaj należy zauważyć, że w tej chwili mamy cały czas rosnące stopy procentowe, a w ślad za nim właśnie oprocentowanie. I jak możecie się dowiedzieć na naszej stronie internetowej, gdzie zrobiliśmy te wyliczenia, te odsetki od średniego kredytu rzędu trzysta czterysta tysięcy po trzech latach procesu wynoszą sto pięćdziesiąt czy nawet dwieście tysięcy. Oczywiście przy większych kredytach po takim prawomocnym wyroku dodatkowo frankowicz otrzymuje odsetki ustawowe nawet w wysokości trzystu czterystu tysięcy. Także to jest absolutnie plus w tej całej trudnej sytuacji z inflacją, ale dla tych frankowiczów, którzy pozwą bank.
Kamil zawsze mówił, że pozwy zbiorowe nie mają sensu. No i znajdujemy tutaj potwierdzenie, ponieważ sąd oddalił powództwo grupy kredytobiorców frankowych przeciwko bankowi Millennium. Co się stało?
No nic, nie, nic się nie stało takiego, o czym wcześniej nie mówiliśmy. To znaczy powództwa w Polsce zbiorowe, bo o tym tutaj mowa, nie są wystarczająco przygotowane od strony technicznej. Proszę pamiętać, że w Polsce nie ma prawa precedensu. Nie żyjemy w Stanach Zjednoczonych czy w innych krajach, gdzie jest common law i tutaj, bazując na prawie cywilnym, jednak ten proces zbiorowy no nie może być w taki sposób rozstrzygany jak pozwy indywidualne, dlatego od zawsze, czy już od siedmiu lat mówimy o tym, że pozwy zbiorowe oczywiście nie, nie są dobrym, a w zasadzie nie są żadnym rozwiązaniem i te osoby, które w ogóle są w jakichkolwiek pozwach zbiorowych, proszę pamiętać, że zawsze jest możliwość dochodzenia odrębnych roszczeń w ramach właśnie postępowania cywilnego, równolegle poniekąd do postępowania zbiorowego. I takie sytuacje też mają miejsce i takie sytuacje tutaj w sądzie u nas w Warszawie mamy, czyli składamy pozwy dodatkowo jeszcze o stwierdzenie nieważności umowy i zapłatę z tego tytułu.
A teraz zapraszam Państwa na skrót newsów, które będziemy komentować w dalszej części naszego programu.
Banki trzęsą się w posadach z uwagi na znaczny wzrost pozwów frankowiczów. To już ponad trzysta procent rok do roku. Zarzut zatrzymania. Zatrzymanie i inne zarzuty w sprawach frankowych. Kolejne prawomocne wyroki tym razem w sądzie przegrały mBank, Deutsche Bank, Nordea Bank, Millennium Bank i Getin Bank. Aplikacja społeczności Życie Bez Kredytu jest już do pobrania. Zachęcamy do jej pobrania ze sklepów Google Play i Apple Store. Kolejny odcinek programu Okiem byłej Frankowiczki. Odpowiedzi na pytania internautów. A zaczynamy od banków, które trzęsą się w posadach z uwagi na znaczny wzrost pozwów frankowiczów. To już ponad trzysta procent rok do roku. Kamil, działamy, prawda? Frankowicze pozywają banki, wygrywają.
Tak. Przy czym mówimy tutaj o, oczywiście o społeczności życia bez kredytu, bo dane, które napływają z krajów, pokazują na jedynie dwadzieścia do trzydziestu procent wzrostu tych pozwów. Oczywiście trzeba pamiętać, że to jest przede wszystkim efekt pracy naszych ekspertów, ekspertów od oczywiście całej logistyki procesu, administracji. Bezwzględnie też bardzo istotni są in-house, posiada, których posiadamy analityków ekonomicznych. Oczywiście bardzo wyspecjalizowani prawnicy. No to wszystko ma wpływ na to, że jednak frankowicze wybierają specjalistyczną kancelarię, a nie takie poszczególne pojedyncze podmioty, które oczywiście zapewne być może są tańsze, ale te, ta cena nie gra tutaj większej roli, bowiem nie jest to tak komplementarna usługa, bowiem przede wszystkim trzeba zwrócić uwagę, że sam proces to nie wszystko, mamy jeszcze gwarancję po procesie trzy lata i inne tego typu sprawy, dlatego też ten wzrost no, nie jest przypadkowy. W moim odczuciu to, że mamy tak ogromny, tak ogromną liczbę i przyrost tych spraw jest spowodowany przede wszystkim bardzo dobrym orzecznictwem, ogromną skutecznością, która ma właśnie bazuje i, i ma przełożenie w, później na to, że inni frankowicze również mówiąc między sobą po takich wyrokach, że wygrali, zachęcają jednocześnie innych. Stąd też to, co tutaj już dzisiaj Zbyszek powiedział, aplikacja Prawomocni Pomocnik, która służy właśnie do komunikacji między frankowiczami, którzy już wygrali, z tymi, którzy są jeszcze na drodze do wygranej.
No słuchaj, mamy sto procent skuteczności, więc lepiej być chyba już nie może.
No, teoria dwóch kondykcji, przypominam, od czasu uchwały Sądu Najwyższego w składzie siódemkowym, która ma moc zasady prawnej trzy C Z P sześć na dwadzieścia jeden. Zawsze będę to powtarzał, bo jest to najważniejsza i najbardziej korzystna dla frankowiczów uchwała, która w ogóle kiedykolwiek miała miejsce.
Kamil, chciałbym teraz, żebyśmy przeszli do omówienia zarzutu zatrzymania i inne zarzuty w sprawach frankowych.
Mhm.
Wyjaśnij, co, Czego dotyczy, kogo dotyczy i kiedy jest stosowany zarzut zatrzymania, jakie ma konsekwencje dla frankowicza?
Wiesz, Zbyszku, ja bym bardzo chętnie to wyjaśnił. To znaczy, ja nie chcę mieć żadnych tajemnic przed wami, ale prawda jest taka, że nie jest to zbyt prosta sprawa. Dlatego przede wszystkim zachęcam do czytania naszych artykułów. Oczywiście dlatego nie jest to zbyt prosta sprawa, bo jest wiele podejść do tego tematu. Przede wszystkim dotyczy to między innymi kwestii tego, czy umowa kredytu waloryzowanego, czy indeksowanego, czy denominowanego może być uznawana za umowę wzajemną i o tym też jest artykuł ostatnio na naszym blogu. Zachęcam oczywiście do czytania tych wszystkich materiałów, bo one bardzo wyjaśniają, przybliżają może też te wszystkie aspekty, ale wiemy o tym, że Sąd Najwyższy ma koniec końców się tym zająć. Oczywiście nie ma to większego wpływu obecnie na orzecznictwo, bo wiemy, że większość spraw kończy się bez zarzutu, uznania zarzutu zatrzymania. Natomiast no niestety zdarzają się takie perełki, nazwijmy to, negatywne perełki dla frankowiczów, dlatego trzeba z tym walczyć, ale to nie jest pierwsza rzecz, którą walczymy i z którą na koniec dnia wygrywamy.
I jak co tydzień świeża porcja newsów, jeżeli chodzi o przegrane sprawy w bankach, czyli Frankowicze górą, mBank, to już chyba nie muszę mówić, bo jest co tydzień, Deutsche Bank, prawomocne ustalenie nieważności na zasadzie dwóch teorii dwóch kondykcji i jeszcze długo by wymieniać Nordea, Millennium, Kamil.
Ja wolę to nazywać nie przegrane banki, tylko wygrani frankowicze. Zdecydowanie lepiej brzmi. Natomiast e, absolutnie tak, no bardzo cieszy nas to. Zresztą robimy e, dla Was też cały czas podsumowania, ile wyroków zapadło w maju, niedługo będzie ile w czerwcu, również przedstawimy na bieżąco, będziemy przedstawiali takie podsumowanie, żebyście wiedzieli, jaka jest korzyść z każdych z tych spraw, ile wyroków zapada w stosunku do każdego banku. Oczywiście jeszcze raz przypominam, że mamy na stronie internetowej w zakładce wyroki, na stronie internetowej Życia Bez Kredytu wyszukiwarkę, gdzie możecie konkretnie dowiedzieć się odnośnie swoich kredytów, jak też, co bardzo istotne, jest strona Jak Wygrywamy na, na mojej stronie kamil chwiedosik kropka com i tam możecie oczywiście na bieżąco również obserwować wszystkie wyroki i cieszy nas to, że ilość tych wyroków stale rośnie, a dzięki temu rośnie również ilość frankowiczów, którzy decydują się pozwać bank.
Aplikacja Prawomocni Pomocni, mnóstwo programów, jeżeli chodzi o media społecznościowe, blog, Twoja strona i tak dalej, i tak dalej, ale teraz kancelaria zaprasza na dni otwarte, czyli jeszcze bardziej, można powiedzieć, otwieramy się na wszystkich frankowiczów, którzy mogą przyjść, spotkać się w kancelarii i omówić swój problem.
Tak, zdecydowanie tak. No, te dni otwarte corocznie, one są związane przede wszystkim z mm, kolejnym rokiem funkcjonowania Życia Bez Kredytu. Przypomnę, że to już będzie w tym roku siódmy rok. Oczywiście planujemy również spotkanie plenerowe e, zaraz na początku wakacji z wszystkimi frankowiczami, na które oczywiście serdecznie zapraszamy. Więcej szczegółów otrzymacie na bieżąco w naszych social mediach. Natomiast no, to, co bardzo cieszy, to przede wszystkim fakt tego, że my jako społeczność dajemy bardzo dużo informacji, nazwałbym to informacji pro bono, czyli takich, które otrzymujecie od nas bez żadnych zobowiązań, czyli informacji, które przygotowujemy po to, aby wszyscy frankowicze, a przypomnę, że chociażby na naszym blogu rocznie, miesięcznie jest ponad kilkaset tysięcy wyświetleń, rocznie jest to ponad milion. Oczywiście mamy Facebook, YouTube, gdzie też są bardzo wysokie wyświetlenia, na pewno najwyższe, jeżeli chodzi w ogóle o sprawę frankowiczów. Także zachęcam do wszystkich tych materiałów i odsyłam do nich. No trudno tak podsumować w kilku słowach, natomiast na pewno tam znajdziecie coś, coś co będzie bardzo wartościowe dla Was samych.
I cały czas zachęcamy Państwa do pobrania aplikacji Prawomocni i Pomocni. Jest ona dostępna, tak jak już wcześniej mówiliśmy, w App Store, a także w Google Play.
Bezpłatnie.
Drodzy Państwo, a teraz w imieniu Kasi Urbańskiej zachęcam do obejrzenia jej programu Okiem Byłej Frankowiczki. Jest dostępny oczywiście w naszych social mediach, a w naszym programie fragmenty jej programu już za chwilę, czyli Okiem Byłej Frankowiczki.
Czy w tej całej drodze czteroletniej Twojej walki z bankiem czułeś, że faktycznie życie bez kredytu, społeczność, w której jesteś, daje Ci wsparcie, daje Ci pomoc, coś dobrego się tutaj dzieje, takiego, że Ty wiesz, że nie jesteś sam i Twoja sprawa toczy się odpowiednim trybem, a Ty masz cały czas informacje i w swojej sprawie, i w ogóle w sprawie frankowych?
No, powiedzmy sobie szczerze, że trwało to bardzo długo i niektóre etapy, jak na przykład biegły sądowy, który wyliczał mi przez ponad rok odsetki, które pan Kamil wyliczył w jeden dzień, no to było, że tak powiem, dosyć yy, denerwujące, że tak to bym określił. Aczkolwiek za każdym razem, kiedy zadzwoniłem do pana Kamila, no, informację zawsze jakąś otrzymywałem, że no niestety musimy chwilkę poczekać, nie jest to od niego uzależnione. No ja powiem szczerze, byłem bardzo w pewnym momencie taki poruszony, no bo dziewięć miesięcy liczyć coś, co można obliczyć w jeden dzień, to jest naprawdę słabe.
Mhm.
No ale doczekałem się.
No właśnie, tryby machiny sprawiedliwości e, zadziałało odpowiednio. Powiedz mi, jak to się stało, że w ogóle zdecydowałeś się na kredyt frankowy? To była świadoma decyzja? Ty wiedziałeś, co to jest ryzyko kursowe, kredyt frankowy?
Podczas brania kredytu należałem do takiej grupy społecznościowej, która była zatrudniona na umowę zlecenie, na umowę o dzieło. I przychodząc do banku, no niestety to oni, że tak powiem, ja przyszedłem po złotówki, oni od razu, że tak powiem, a no pan tutaj umowę o zlecenie, no to ciach, franeczki, co nie?
Mhm.
Będzie pięknie, będzie cudownie, te franki są fantastyczne, pana tutaj ubezpieczymy od wszystkiego, jeszcze dodatkowo pan jest zabezpieczony na wszystko. No i no nie miałem innej możliwości, to, że tak powiem, tylko franki.
Mhm.
Nic, nic innego nie, nie, nie było podane. E, odnośnie kursów, szczerze mówiąc, nikt się na pewno nie spodziewał, że te kursy tak poszybują aż tak bardzo do góry. No może byłem gotowy dwadzieścia trzydzieści groszy, ale na pewno nie drugie tyle, albo ponad drugie tyle, tak jak jest teraz.
Mhm. No tak, no i zorientowałeś się, że po pierwsze rata ci urosła, urosła ci dwukrotnie do tego, co podpisywałeś w banku, ale dowiedziałeś się też, że saldo kredytu, czyli to, co wziąłeś, tak naprawdę też ci wzrasta.
Tak, tak, zdecydowanie to, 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 to był, to był <laughs> bardzo duży cios, no bo płacić y, dwa tysiące, a płacić tysiąc miesięcznie, o ile chodzi o jeden miesiąc, to można sobie na to pozwolić, ale jeżeli chodzi o trzydzieści lat, no to powiem szczerze, to już boli i to bardzo mocno.
I to chyba był cios.
Drodzy Państwo, zbliżamy się do końca naszego programu, czyli czas na odpowiedzi na pytania internautów. Kamil gotowy?
Gotowy.
Pan Paweł napisał: jak długo czeka się na termin apelacji?
Panie Pawle, szanowni Państwo, no w zasadzie w Warszawie, bo tutaj prowadzimy najwięcej spraw apelacyjnych, ale podobnie jest też w, całej, w całym kraju. Apelacja to już jest tylko weryfikacja wyroku pierwszej instancji, czy zapadł on zgodnie z zebranym materiałem dowodowym, czyli w drugiej instancji sąd już co do zasady nie zbiera materiału dowodowego, tylko wyrok jest poddawany ocenie instancyjnej, czyli tego, czy sąd faktycznie na podstawie tych faktów, które udało mu się ustalić poprzez przeprowadzenie procesu w pierwszej instancji, wydał wyrok zgodny z prawem, mówiąc wprost. Dlatego też w zasadzie sprowadza się do tego, że jeżeli ten wyrok jest faktycznie bez wad, no to jest szansa na to, że sąd wyda wyrok prawomocny w drugiej instancji, nawet po kilku miesiącach, co ciekawe, bez przeprowadzenia postępowania na posiedzeniu niejawnym, kiedy nie ma żadnych wątpliwości co do tego, czy że wyrok jest słuszny. I tak dzieje się coraz częściej, to znaczy wyroki z pierwszej instancji zostają oczywiście innymi słowy przyklepane, tak kolokwialnie mówiąc już, może zbyt brzydko, przepraszam, ale mimo wszystko tak się mówi, te, które zapadły pierwotnie w pierwszej instancji. Natomiast oczywiście zdarza się też, że są rozprawy, na tych rozprawach sąd chce jeszcze coś dodatkowo ustalić, coś potwierdzić, czy, czy nawet czasami, ale to bardzo, bardzo rzadko wezwać powodów do tego, żeby jeszcze przedstawili jakieś informacje, których brakuje w, w materiale z pierwszej instancji. Natomiast w dziewięćdziesiąt dziewięć procent przypadków ta sprawa w apelacji trwa do roku, czasami nawet to jest około pół roku.
Mam kredyt we frankach szwajcarskich w mBanku z dwa tysiące siódmego roku. Czy kancelarie muszą wybrać z mojego, czy kancelarie muszę wybrać z mojego miejsca zamieszkania, czy mogę dowolnie? Pyta pan Wiesław.
Znaczy no tutaj akurat ostatnio dosyć dużo było takich pytań odnośnie w kontekście zabezpieczenia roszczenia, że to jest nieprawda, co my piszemy, bo sądy nie, nie wydają zabezpieczenia roszczenia, a ci frankowicze poinformowani błędnie oczywiście przez pewnie lokalnych prawników byli e, poinformowani, poinstruowani, żeby składać pozew do miasta, w którym żyją, tak, mieszkają. Oczywiście jest to możliwe, może pan złożyć pozew w mieście, w którym pan e, mieszka. Jest to właściwość również przy wprowadzona specjalnymi przepisami w dwa tysiące dziewiętnastym roku, czyli może pan wybrać sobie, mieszka pan w Poznaniu, na przykład Poznań w Gdańsku, Gdańsk i tak dalej, i tak dalej. Natomiast to, o czym my piszemy i to, co pan oczywiście ma prawo, to jest złożenie pozwu zgodnie z właściwością pozwanego, czyli banku, a tutaj wiemy, że niemal wszystkie banki poza G E Money, czyli obecnie B P H, mają siedzibę w Warszawie. Wobec tego składając pozew do Warszawy, do Sądu Okręgowego w Warszawie, Wydziału Frankowego, oczywiście tutaj mamy informacje odnośnie tego, jak wyglądają przesłanki wydania zabezpieczenia roszczenia i te zabezpieczenie roszczenia jest faktycznie wydawane. I to jest pana wybór. Absolutnie nie musi pan za radą, oczywiście poniekąd można powiedzieć, albo nie do końca znających prawo, albo też no, ukrywających to przed państwem prawników, że trzeba składać pozew w mieście, w którym się mieszka. Absolutnie tak nie jest. Oczywiście można, ale my polecamy od dawna Sąd Okręgowy w Warszawie, tym bardziej, że mamy w tej chwili nowy wydział, nawet nowy adres wydziału na ulicy Przeokopowej w Warszawie, notabene trzy kroki od, od mego miejsca zamieszkania, także bardzo blisko, gdzie już stacjonarnie też można czasami odbywać te rozprawy i to jest coraz wie-, rozrasta się ten, ten wydział, także tutaj absolutnie nie ma problemu również z terminami. Na pewno sprawa może być przeprowadzona w krótkim czasie, to znaczy do trzech lat. Myślę, że bez problemu można zakładać wyrok prawomocny. Oczywiście każda sprawa jest indywidualna. W jednej ze spraw będzie wyrok po roku, w innej po, po trzech latach czy po czterech. Trudno tutaj e, i tutaj sąd też nie ma większego znaczenia, bowiem tak jak to się dzieje w każdym w sądzie, czy w Warszawie, czy w innym, sąd tyle czasu będzie prowadził postępowanie, ile potrzebne jest mu do tego, aby przeprowadzić cały materiał dowodowy zgłoszony przez obie sprawy, oczywiście pod warunkiem, że uzna, że ten materiał dowodowy jest istotny dla rozstrzygnięcia każdej konkretnej sprawy, a wiadomo, że każda sprawa jest inna.
Teraz przechodzimy do pytania pana Olafa. Czy wejście w życie ustawy antyspreadowej zmienia sytuację kredytobiorców, którzy od początku mogli spłacać kredyt w walucie?
No, krótko mówiąc nie. Poza tym pytanie drugie, kiedy był ten początek, bo wiemy, że mieliśmy rekomendację S w dwa tysiące dziewiątym roku, która w zasadzie umożliwiła spłatę bezpośrednio we frankach, chociaż banki to ukrywały przed frankowiczami. Natomiast co do zasady ustawa antyspreadowa dała jedynie możliwość taką medialną i, i poprzez ustawę oczywiście tego, że bank musi to zrobić bez żadnego ale i bezpłatnie, chociaż oczywiście na początku banki jeszcze pobierały za to jakąś opłatę, co też zniechęcało frankowiczów do spłaty bezpośrednio we frankach. To trwało kilka miesięcy, później była poprawka do tej ustawy, natomiast per saldo nic to nie zmienia.
I to wszystko, co przygotowaliśmy dzisiaj dla Państwa w naszym osiemdziesiątym trzecim już odcinku. Życzymy Państwu miłego tygodnia i zachęcamy oczywiście, żebyśmy mogli się spotkać jeszcze raz. <clears throat> I to wszystko, proszę Państwa, jeżeli chodzi o osiemdziesiąty trzeci odcinek. Życzymy Państwu miłego tygodnia. Widzimy się tradycyjnie w kolejną niedzielę, punktualnie o dwunastej, prawda, Kamil?
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.